Będziemy się spotykać częściej, więc będziemy odpowiadać na pewno też na pytania, jak będą jakieś mieli inni członkowie zarządu, bo planujemy w przyszłości jakby nagrywać zebrania i udostępniać je ludziom, bo chcemy, żeby to było właśnie transparentne i jasne i żeby robimy to po to, żeby po prostu zachęcić ludzi i żeby nie mieli jakichś obaw do tego, żeby jeżeli mają ochotę, żeby uczestniczyć w tym wszystkim.
No tak jak sesje Rad Miasta są transmitowane na przykład na YouTubie, są transmitowane online. Ja w sumie nie wiem, czy no na pewno nie wszystkie sesje rad poszczególnych miast są transmitowane, ale no tam, gdzie ludzie chcą, aby była transparentność, no to one są rejestrowane i są udostępniane, więc tutaj to jest dobrym pomysłem. Wiadomo, są części tych spotkań niejawne z racji na przykład głosowań, część może być niejawna, natomiast ogólnie ja jestem absolutnie za tym, żeby to było nagrywane, udostępniane i również, żeby te spotkania nasze online były regularnie, chociażby ze względu na cele, które będziemy sobie obierali do realizacji. Te cele będą też ogłaszane i również będą w jakiś sposób rozliczane już po realizacji.
No tak właśnie tytułem wstępów, tak mi się wydaje, że na początek to żeśmy parę jakby zagwozdek wyjaśnili tutaj słuchaczom i ja też w sumie to jest dla mnie nowość, bo ja nigdy nie miałem takiej potrzeby, nigdy w żadnym zarządzie nie byłem, <laughs> nigdy w żadnym stowarzyszeniu też nie.
Ja też nie byłem.
<laughs> No.
Ja też, znaczy ja jestem członkiem stowarzyszenia, no ale to członkiem takim zwyczajnym po prostu. Opłacam składki, dostaję powiedzmy raz na jakiś czas informacje, co tam się dzieje i tyle. Ale nigdy nie <laughs> pełniłem żadnej funkcji w stowarzyszeniu, więc dla mnie to też jest nowość.
No, nie tworzyłeś tego, bo tak naprawdę ten statut to kto go stworzył? Ty i współpracy?
W małej części ja, w większej części Marek Chałubiec, który tutaj czuwa nad kwestiami prawnymi. I jeszcze ojciec Pio przysłał nam do pomocy Alinkę, która jest ekonomistką, miała do czynienia z różnymi statutami w życiu, z różnymi dokumentami związanymi w stowarzyszeniu. No i bardzo nam pomaga, skrupulatnie waży każde słowo, sprawdza, jak to powinno brzmieć, jakie ewentualnie mogą być w przyszłości, zalety czy konsekwencje danych zapisów. Także no bardzo nam pomogło. Bardzo nam pomogło. I jeszcze będzie nam pomagała na pewno, bo będzie działała.
No oczywiście, czyli pełen profesjonalizm, można tak to ująć. <laughs>
No tu musi być profesjonalizm. Wiadomo, statut jest dokumentem, który można w przyszłości modyfikować i zapewne on będzie modyfikowany, chociażby ze względu na to, że przepisy prawa się zmieniają na okrągło, no i trzeba te wewnętrzne jak gdyby rzeczy dostosowywać, więc tutaj nie jest droga zamknięta. No ale taki ogólny zarys musi być stworzony w momencie przedłożenia dokumentów do KRS-u, więc statut już jest gotowy, można powiedzieć.
No.
Że
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.